Proszę Państwa, Kaczmar jest na otwartej wojnie z moderatorami Google. Jeśli usuną nam za chwilę program, przypominam, że on leci równocześnie na V K, także my ten program będziemy cały czas ciągnąć. Instalujcie sobie aplikację V K, bo za chwilę może się zdarzyć, że zdejmą nas podczas trwania tego programu i następny program też pójdzie na V K. Powtarzam, jesteśmy na V K. Jeśli moderatorzy, skoro Kaczmar już o tym powiedział, yy, szanowni Państwo moderatorzy Google'a i moderatorzy YouTube'a, yy, mamy listę was, wiemy kim jesteście, bo takie listy są ogólnodostępne. Yy, poza tym nasz wywiad działa. Yy, nie my przyszliśmy do was do domu, nie, wy, nie my zabieramy waszą pracę, nie my niszczymy w to, nie my niszczymy to, w co wierzycie, wy to rozpoczęliście. Wiem, że macie to nakazane z góry, ale to waszą ręką jest robione. Wiemy, Yy, wiemy o was, mamy listę waszych imion i nazwisk, w tej chwili ustalamy wasze miejsca zamieszkania. Chcecie się tak bawić? Proszę bardzo. Yy, nie damy się sprowokować na wojnę, tak jak tu piszecie w opisach, nie damy się zabić chociażby na wojnie z Rosją, <clears throat> nie jesteśmy idiotami, <clears throat> żeby potem <clears throat> ta szarańcza, która tańczyła w poniedziałek na lotnisku w czarnych strojach z pejsami po bokach, yy, mogła przyjść i zabrać to wszystko jak pięć złotych z parapetu. O nie, wyciągnęliśmy wnioski z historii. Ale mm, pamiętajcie, że zostaniecie potraktowani to, co w tej chwili robicie z Kaczmarem, gdzie nie ma tu wpisów mm, takich, które moglibyście usuwać. Zresztą nie macie do tego prawa, bo to nie jest wasz, tak naprawdę wasz program, tylko my go tutaj tworzymy, udostępniamy platformę, nabijamy wam wyświetleń, zarabiacie na tym, my nie czerpiąc od was grosza nawet. Także y, skoro już to zostało powiedziane, y, sam osobiście tę listę widziałem. Nie straszymy was, wszystko zgodnie z prawem, ale na pewno nie będzie tak miło, skoro robicie takie rzeczy, jak robicie. Więc powtarzam raz jeszcze, jeżeli w tej chwili ten program zostanie usunięty, to co się działo, to co miało miejsce już w historii, jesteśmy na V K. Jednocześnie idziemy równo w tej chwili, praktycznie jest tak? Tak? Jesteśmy na V K? Tak. Relacja jest jeden do jeden, więc proszę Państwa, wszyscy ci, którzy w tej chwili siedzą przed telewizorami, przed komputerami, przed smartfonami, proszę sobie pobrać aplikację V K. Wystarczy wejść w aplikację V K i wpisać Głos Obywatelski, od razu Was przekieruje. Naprawdę prosto. Ehm, <clears throat> posłuchajcie mnie, moi drodzy. Jesteśmy ludźmi bardzo roztropnymi. Zapraszamy ludzi olbrzymiej mądrości. Zresztą pozdrowię pana, pana Józefa od ucznia. Uczył pan kiedyś we Wrocławiu, czy w kątach wrocławskich W F u i tam uczeń, był, miał pan bardzo ciętą rękę, bardzo twardo pan ich tam trzymał i uczeń pana pozdrawia, nie pamiętam niku. W każdym razie zapraszamy takich ludzi nie na darmo, nie dlatego, żeby pokazać, że jesteśmy histerykami, że jesteśmy aferzystami, ale dopóty dzban wodę nosi.
Naprawdę za chwilę nie będziemy mieli wyjścia i będziemy sięgać po różnego rodzaju rozwiązania. Oczywiście zgodne z prawem, oczywiście zgodne z moralnością, ale da się to zrobić zgodnie z prawem. Dla was nieprzyjemnie. Nie jesteście anonimowi. Chciałem wam to powiedzieć i to jest dla was informacja. Co z tym zrobicie? Proszę bardzo. Ale jeśli chcecie iść na wojnę, zastanówcie się, spójrzcie sobie w lustro i zastanówcie się, czy jesteście żołnierzami. Kto was obroni? Nie sądzę, żeby ktoś stanął po waszej stronie. Więc prośba zwykła. Dajcie sobie spokój, idźcie gdzie indziej i dajcie mądrym ludziom wypowiedzieć się na antenie Głosu Obywatelskiego. Decyzja należy do was.